Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Pokochaj swoje wewnętrzne dziecko. Znajdź ciche, spokojne miejsce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Możesz zapalić świecę, kadzidło lub użyć olejków eterycznych. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko i spokojnie. Skieruj uwagę do środka swojego serca i 3 razy oddechy. Wyobraź sobie siebie jako małe dziecko. Widzisz siebie? Może masz 3, 5, 7 lat. Zauważ, co czujesz. Podejdź do tego dziecka z czułością i miłością. Kocham Cię, moje wewnętrzne dziecko. Widzę Cię i słyszę. Jesteś dla mnie ważne. Przepraszam, że Cię ignorowałam. Dziękuję, że jesteś. Pozwalam Ci czuć wszystko, co czujesz. Nie musisz być grzeczne, żeby zasługiwać na miłość. Jesteś wystarczające, takie, jakie jesteś. Masz prawo do radości i zabawy. Twoje łzy są święte. Twoje marzenia mają znaczenie. Możesz ufać. Jestem teraz przy Tobie. Nie zostawię Cię. Wybaczam sobie, że Cię nie chroniłam. Już nie musisz się bać. Jesteś bezpieczna.
Twoje potrzeby są ważne. Zasługujesz na miłość. Zasługujesz na opiekę. Mogę cię przytulić. Mogę cię kochać. Pozwalam ci być dzieckiem. Nie musisz udowadniać swojej wartości. Twoje istnienie ma sens. Jesteś cudem życia. Mam dla ciebie czas. Jesteśmy razem. Na zawsze. Twoje światło jest piękne. Pokocham cię jeszcze bardziej każdego dnia. Wyobraź sobie, że przytulasz to dziecko. Możesz poczuć ciepło, miłość, wzruszenie. Zostań chwilę w tym uczuciu. Podziękuj sobie i swojemu wewnętrznemu dziecku za to spotkanie. W ten sposób nawiązałaś kontakt z najczulszą, najbardziej autentyczną częścią siebie, z dzieckiem, które nadal mieszka w twoim wnętrzu. To dziecko może czuć się opuszczone, przestraszone, niezrozumiane, ale dzięki tej praktyce możesz je wysłuchać, ukochać i uzdrowić. Weź teraz kilka głębokich oddechów. Otwórz oczy i powoli wróć do tu i teraz. Możesz zapisać, co poczułaś w czasie tej praktyki.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Mam nadzieję, że się podobała, więc proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I jak zwykle proszę o dobrowolne wpłaty na wrzutkę w celu pomocy w rozwoju tej telewizji. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uczestniczenie i dziękuję również za liczne Państwa komentarze. I życzę wspaniałego, cudownego wieczoru. Pamiętajcie o swoim wewnętrznym dziecku. Kochajcie je, żeby nie czuło się opuszczone. Mówiła Ewelina Ebenberger. Dobranoc i do usłyszenia.